To nie wiem. Teoretycznie powinno być.
Dobra, działa. Tylko miniaturka jest kurwa chyba jeszcze z Wotera. A nie, bo ja chyba zmieniałem ją. Czekaj, ja zobaczę, gdzie ją zmieniałem. Kurwa, czekaj, muszę tego się wyłączyć. Yy, telewizor.
No jest z Wotera.
Mm, to zaraz zmienię jeszcze.
Dobra. I teraz pytanie, nie no, PayPal jest włączony, dobra, jest git. Musiałem przez Operę wejść, bo nie wiem, Chrome mi się kurna, nie wiem, jakoś.
Tryb.
Dobra, teraz ten. <clears throat>
Nie pamiętam, gdzie to się zmieniało, tą miniaturkę. Oj.
Gdzie to będzie?
Na YouTubie.
Tu.
No to tyle to wiem, kurwa, że na YouTubie.
No wiesz, no może nie wiesz.
Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 bo my mamy, kurwa...
Nie no, gryby to jest zawodowy streamer.
Nie, bo my mamy, bo my mamy od chuja tych, bo my mamy od chuja hashtagów, ja tego w opisie szukałem.
O, bo to jeszcze dwadzieścia minut filmu, ja myślałem, że to końcówka już jakaś.
Ej, to my za trzydzieści minut idziemy na ten meteoryt.
No dobra, blokuję się, jak coś jakieś.
Coś takiego.
No. Ja se kopię teraz na ten, na refy, koksy, aby być przygotowanym w końcu.
No, kop, kop.
Czekaj, czekaj, bo jakąś miniaturkę ustawiałem z craftingiem holaków przez przypadek.
Czekaj. Y... Dobra. C. O, akurat mam. W B, C, C, blok.
Czekaj, bo miniaturka kurwa z holakami jest.
Jezu, ja nawet moderatora mam. Huh.
No Pawełka.
Ciach. Tak, tak, tak. Dobra, nakopię se na ten. Ej, a co mi daje jakiś perk telepor- teleportacji? Co to daje? Ej.
No, to tam możesz sobie ten i będziesz po prostu szybciej się tepał do kogoś na przykład.
A.
Transmisja do YouTube jest, do, y, jest za wolna, więc przesyłanie strumienia nie jest płynne. W efekcie film będzie... Szybkość transmisji.
Ej, dasz mi suba?
Ty, pogrom, znaczy nie pogrom, tylko bananek.
Co?
Wiesz co możesz zrobić?
Co?
Bitrate możesz przecież zmienić, nie?
A jaki macie bitrate? Ja ogólnie pięć K polecam na YouTube, jak się streamuje.
No.
Ja mam pięć K i mi nic nie ladży, nie neta. A mam.
Kocham koty.
Prze y, przepływ bitów.
Cześć. No, no, no. Ty, Target, ile masz tego, kurwa?
Ej, dasz mi suba na YouTubie ktoś?
Ale debil, wypierdalaj, nic ci nie dam.
Ty. Nie, czekaj, Target, ale nie o to chodzi. Target, ile masz tych, kurwa, bitrate'u?
Czekaj, to muszę resetnąć streama chyba, co nie?
Co mam?
Bitrate'u, bitrate'u ile masz ustawione?
Fula.
Fula to znaczy ile, bo można sobie pięćdziesiąt tysięcy, kurwa, dać, będziesz miał
No jak?
Poczekaj, zobaczę.
dwadzieścia kafli się chociaż dodać, no.
Jak w ogóle się
Pamiętam.
Gdzie to się sprawdzało?
No, bo ja się chyba tam miałeś.
Ale bitrate'u na O B S-ie?
Wóz...
No, no, no.
A, y, to ja mam sześć koła.
Pokaż trystycznie.
To jest, nie no, mam pięć koła, to jest tak optymalnie w miarę.
Konektor.
A jeśli masz dobrego kompa, to sobie siedem ustaw. A co, streama, streama robisz?
Ale
Co? Nie, nie, ja tylko bananek sobie robię na gildię.
YouTube tylko sześć przyjmuje max chyba.
Ej,
Nie, chyba nie.
O kurde.
bananaka masz donaty włączone?
Ale o co chodzi?
Ma, no, mam włączone.
O, to ci wyślę, kurwa.
Ale to jest na Tipeee programa, więc...
Co się dzieje?
Ty, a na przykład jeśli ja bym ci dał do Tipo, nie? To też by zadziałało? Czy nie?
Nie wiem.
A co wy zmieniacie?
Bo na, na, bo chyba odkryłem target jak ten, jak zrobić, nie? Żeby ci kurwa donate'ów nie ściągali S M S-em. Tipo jest chyba lepsze, mi się daje, wiesz? Jeśli chodzi, bo... Mi się wydaje.
To tipo jest przyjebane w takim razie, jak nie wiedzą.
No nie, bo musisz sobie potwierdzić dane, numer konta i tak dalej, gdzie mieszkasz.
A pot- potwierdzili ci?
Serio?
Potwierdzili ci?
Możesz bez potwierdzenia nawet donate'a wysyłać, ja nie muszę być potwierdzony.
Ale wypłacić, wypłacić.
No to jak będę chciał sobie płacić, to się potwierdzę.
No to sobie teraz potwierdź, to ci wyślę.
Poczekaj, co tam trzeba podać, kurwa. Ty, ja w ogóle dostałem...
Dali zakręty kurw.
Ty, dostałem, kurwa, ogólnie tego. Dostałem, kurwa, wiadomość od Tipeee na Gmaila.
Jaką?
Że jeszcze, że kolejna taka próba oszustwa skończy się... Skończy się problem.
Ja, ja miałem już maila od wszystkich stronek ze, skin, ze skinami, że mam, do, że mam dochodzenie z policją. I chuj. No wyjebane, kurwa. Chuja mi mogą zrobić. Niech mi pałę odpierdolą.
Mm. Kurwa, co ty tu robisz? A dobra, miałem to potwierdzić.
Dostałeś na cipę, no i idę na tę parkę. Znowu D D S, że już na banie mam ten Sunday. Wbijam kurwa na próba, próba h c kropka network.
Dobra, potwierdziłem.
Tak, wyślij mi tipo.
No czacie masz chyba, a nie, to bananek dostał. Masz. Na czacie.
A kto to, o, ten cygan to jest taki sam zarobas jak Nazik, kurwa.
Nie, właśnie o to chodzi, że cygan nic nie robi. Cygan nie zarabia. Znaczy, zarabiają oni, nie tylko cygan zarabia w taki, wiesz, lepszy sposób, taki uczciwy, nie po prostu. A Nazik to jest pies jebany, i kurwa, no.
Jak to jest kurwa, że... Nie wiem, w Minecrafcie mam trzydzieści pingu, a tu mi nie wiem.
Ja mam, mam turbo dropa na dwadzieścia godzin.
A ile tych odłamków jebanych masz?
Nie wiem, kurwa, mało w sumie, bo nie dropiłem.
Ale to co, niepotrzebne ci są? Co?
Nie no, będę je używał do repania, o ile mamy kurwa repanie na gildii.
Nie no, repair masz przecież za bloki diamentów.
Ale mówię, lider, ja się znajomych nie miałem.
A repair, a repair...
We, ale mówię o repair na szóstkę na gildii.
A no to trzeba na te, te chodzić, kurwa, na te jebane kopalnie, nie kopalnie, tylko że na naszym sektorze się nie da kopalni przejąć ani ty.
Daj mi, daj mi e, linka do typa.
Dałem ci na czacie, masz, gildyjnym.
Kurwa.
Dobra, to ci mogę na P W wysłać, nie?
Już wchodzę.
Idziemy zaraz.
No to
Idziemy na tego w końcu, na tego meteoryta.
A i na Tipo, na Tipo się da tylko trzydzieści złotych wysłać, jak coś, nie? Donatem.
spoko. A ile z tego dostaniesz?
Nie wiem, ale chyba nie zabierają dużo, mi się wydaje. Chuj tam zobaczysz, nie?
Dobra, wiadomość, rucham koty, jak zwykle standard. Mm. Ja bupa, możesz dać raz ty mnie, a to może ta, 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 ta.
Nie wiem, lider to jest... Ja nie wiem, ja trochę nie rozumiem.
Nie.